Guys, guys, chyba się wszyscy ze mną zgodzicie, że memy to jest najlepsza rzecz, jaka nas spotkała od czasu powstania internetu. Są memy dobre, są memy słabe i są te zabite przez PewDiePie'a. Ale jak zresztą pewnie już wszyscy zauważyliście, większość memów jest zajebanych z 9gaga, z Reddita albo na przykład z 4chana, a potem wszystko pięknie, ładnie przetłumaczone na język polski.
Wow, ale oryginalnie w chuj!
Dlatego w dzisiejszym odcinku przejrzymy najlepsze polskie memy. Z minionego tygodnia oczywiście.
Cudze chwalicie, a swego nie znacie.
Ale zanim to zrobimy, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, pierdolnij dzwona i zafollowuj mnie także na Instagramie.
A, na Discorda też możesz wejść, jest fajnie!
Aha, i możesz od razu przy okazji dać łapkę w górę, bo gwarantuję ci, że ten odcinek będzie i tak dobry, więc
Ciśnij łapkę w ciemno!
gotowa? Gotowy? No to jazda! Lody o smaku Polski? No way, tasty! Mmm! Biali ludzie.
Wszyscy Azjaci wyglądają tak samo.
Również biali ludzie. Wójt Wilkowyj, proboszcz Wilkowyj, warszawski tramwajarz. No nie wiem jak wy, ale ja jako przedstawiciel rasy białej jednak tą różnicę widzę. Wójtowi trochę bardziej się czacha świeci. Słowo na N, czyli słowo na niedzielę.
<laughs> Coś mi się wydaje, że w Ameryce by im się to chyba nie spodobało. <laughs>
Yeah, I'm into BDSM. Bogu rodzica, dziewica. Bogiem sławienna Maryja. Lech Wałęsa.
Proszę o pomoc w zbieraniu uwag, które się państwu nie podobały na moich zachowaniach czy w życiorysie. Na wszystkie te uwagi czy pretensje odpowiem tu publicznie, ale największe kłamstwa i absurdalne pomówienia skieruję do sądu!
Niezły bait, Bolek. Ci, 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 ci. Słyszycie to?
Uczniowie podstawówki z Podlasia próbujący <laughs> zapalić szluga na przerwie.
<laughs> Używaliście już asystenta Google? Grzesiek.
Szczerze mówiąc, to jest super. Gadam z nim, bo nie mam przyjaciół.
<laughs> To chyba mamy podobnie. Hey Google, co mam zrobić, jak nie mam przyjaciół?
Jak podaje Wikipedia, samobójstwo.
Oferta pracy. Polacy. Na tym etapie rekrutacji nie możemy udzielać informacji o potencjalnych zarobkach. Marvel. Infinity War is the most ambitious crossover event in history. Me. Sojusz postkomunistów i liberałów przeciw PiS. No to może poczekajmy na Endgame i fajnie by było, jak byłby kiedyś Endgame tej clown fieście w Polsce, ale tego się chyba nie doczekamy, co?
This has been counted, nothing can be taken. Put here.
Chuje jebane, nic nie zabierać, ani nie dokładać, kurwa. Cieszę się, że nasza Polonia dobrze sobie radzi nawet na Islandii. W 2018 roku zmarło 414 tysięcy Polaków.
To najwięcej od czasów wojny. 2018 rok, najlepszy rok dla Polaków. Gdy straciłeś fuchę w Hogwarcie i musisz dorabiać jako prowokator na pikietach kodu. Ach, pyta, na zawsze w moim serduszku. Tylko pojedyncze, wyprostowane banknoty.
Only single straight banknotes.
A niech cię bankomacie, czemu jesteś homofobem?
Jan Paweł II pomógł im zajść w ciążę. Niesamowita historia.
Serio, Pikio? Serio, poważnie? Naprawdę?
What year is it? It's the Viking Age. That explains the laser raptors.
Coś mi się wydaje, że internauci tej biby z dinozaurami długo nie zapomną. Zachodni pracownik fizyczny. Spokojnie niewyśrubowane tempo pracy. Polacy. No to co, jak już nam tak bardzo dobrze idzie, to może obejrzyjmy sobie jakieś najlepsze filmiki z zeszłego tygodnia. Godne życie. Polacy. Sosnowiec, co jest kurwa z wami nie tak, co?
Powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Mówisz o wojnie z orkami?
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie. Nawet smoki.
Smoki.
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj.
O tak, ja też wyczuwam ich obecność. Ale nie, czekaj, to nie smoki, to dinozaury! A więc to by było na tyle w tym odcinku polskich memów. Jeżeli spodobał ci się odcinek, nie zapomnij dać łapki w górę, napisz w komentarzu, który mem podobał ci się najbardziej. Nie zapomnij również zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco i co tydzień dostawać nową dawkę memów lub raka. Nie zapomnijcie oczywiście jeszcze wpaść na mojego Instagrama oraz na mojego Discorda. Mówił dla was Mati z kanału Inkoguto i widzimy się za tydzień w polskich memach.
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.